Twoje ciało krzyczy, a ty tego nie słuchasz, bo twoje ciało nie mówi słowami, tylko napięciem, dyskomfortem, niewygodą, bezsennością. Sesja oddechowa jest takim miejscem, gdzie można się wsłuchać i uwolnić, przetransformować te napięcia, bo ten proces to jest jak prysznic, który po prostu uwalnia to wszystko, co jest niepotrzebne, to, co było napięciem, zamienia się w ulgę. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ podczas sesji oddechowej uwalniającej zachodzą takie trzy elementy. Czyli skupiamy się na oddechu, głębokim, świadomym oddechu. Po drugie, skupiamy się na odczuciu, na tym doznaniu. A po trzecie, twoje nastawienie jest mentalne, które pozwala ci się z tym skonfrontować. I dzięki tej konfrontacji rodzi się w tobie taki stan, który jest stanem właśnie wolnym, takim, to jest stan neutralny, który się budzi w tobie i ta neutralność pozwala ci na tą transformację i ulgę. Jeśli chciałabyś tego doświadczyć, to w opisie pod filmem jest ulga.